Co dzisiaj robiliśmy?
Co za gówno.
<laughs>
Popatrz, popatrz. Teraz chodź.
Nie potrafisz tak mocno.
Nie. Masz tu. O, to robiliśmy dzisiaj. Nie, ja nie mogę.
Jezus.
Ja nie mogę.
Ty nie jesteś na to, ten model jesteś po prostu.
Nie, jedziemy już. Nagramy gdzieś później. Już ze mnie zeszło wszystko.
Ale co z ciebie zeszło?
Nerwy.
Dlaczego?
<laughs> Bo już skręciłem. <laughs>
A co? A powiedz wszystkim nam, co tutaj zrobiłeś.
Przekręciłem śrubę od kierownicy i teraz się nie da odkręcić.
Czym? Czym?
A, nie będę nawet mówił i się chwalił, bo to jest dramat, co ja zrobiłem.
No. Nie no, powiedz, powiedz. Powiedz wszystkim.
Nie. Aż się nie chcę przyznać, nie?
Taka głupota.
No straszne.
To zgadnijcie w komentarzach, co Patryk zrobił, kurwa. Czym przekręcił kierownicę, kurwa? Jakim kluczem?
Jutro się będziemy cieszyć tak samo. Jak będziemy to odkręcać.